Bóg się nie myli. Ten film pojawił się na Twoim ekranie z pewnego powodu. Droga siostro, Bóg widzi, że jesteś już bardzo zmęczona. W ciągu dnia uśmiechasz się, stawiając czoła wszystkiemu, a wieczorem często płaczesz. On wie, że dałaś z siebie wszystko, a przyszłość wciąż jest pełna niepewności. Ale posłuchaj mnie, nie zostałaś zapomniana przez Boga, bo dzisiaj wciąż tu jesteś. Pan zawsze cię podtrzymuje. On chce przemienić twoje łzy w siłę, byś mogła wstać. Pamiętaj, to, co miało cię zniszczyć, Bóg używa, by cię ukształtować. Droga siostro, jeśli te słowa cię poruszyły, napisz amen. To będzie twój wyraz odpowiedzi wobec Boga. Zapraszamy cię również do obserwowania mnie i poprzez link na stronie dołączenia do naszej grupy modlitewnej, gdzie grupa sióstr i braci codziennie czyta Słowo Boże, modli się razem i doświadcza pokoju oraz radości w sercu. Czekamy na Ciebie.